Patrzcie, widzowie! Legendarny król dżungli tygrys! Patrzcie, to jest ten król Azji! Relaksuje się! Wow! Patrz, mamo, chodźcie! Wiedziałam, że on tu będzie! Uuu, ten język wygląda, że jest głodny! Wygląda na spokojnego! Tygrysy oczywiście, jak już mówiłem, żyją w Chinach, Indii, no i Azji. Ich paski są jak zwykle użyte do kamuflażu. <gasps> Ej, a tu jest jeszcze drugi! Śpi sobie.
No, śpi tam sobie na sianku.
Tygrysy oczywiście, jak już mówiłem, mają taki kamuflaż za pomocą pasek. Ukrywają się w krzakach albo w drzewach. No, są samotnikami, ale mogą się dzielić się jedzeniem z innymi, z stadem. Jest aż in, jest dużo innych gatunków tygrysów, takie jak, e, takie jak oczywiście na przykład bengalskie czy syberyjskie, czy indochińskie. Syberyjskie to są to największy gatunek z tygrysów, słyszałem. No, jest zła teoria, ponieważ... E, tato, nie przerywaj! Jest zła teoria niestety, ponieważ dużo gatunków niestety tygrysów niestety zginęło. Z, z, przez polowanie, czy nawet, czy nawet łowni, łocznictwo. To było mega smutne. Ale tygrysy są dobrze, ale tygrysy były, były dobrze ocalone przez innych ludzi w, i trafione do zoo jako bezpieczeństwo. Więc porzućcie myślnictwo, ponieważ myślnictwo jest złe. Zabijanie tygrysów jest bardzo, bardzo złe. Patrzcie, chodzi sobie ten tygrys.
Kubuś idzie!
On widzi Kubę. Widzi Kubę w tej czapce i ten.
Ja dlatego patrzę, czy ta góra jest zakryta, bo wiesz, jakby tak podskoczył, to ja tam nie wiem.
Nie, to jest ta siatka.
A tutaj jest basen, bo one umią pływać. Są pływakami najlepszymi. W wolnych czasach mogą pływać, czy nawet spać, bo ten sobie śpi tutaj. I nawet jesz obiad, czy mogą sobie spacerować. Pokażę wam z bliska tu. O nie, on chce mnie zjeść. Odsuń się, kocie. Kocie, stój. Czemu on się tak na nas patrzy? Uciekam!